Witam, a więc w dzisiejszym filmie o nowościach. Zacznijmy od Niemiec, które rozpoczęły proces integracji systemów aktywnej obrony Trophy H V z czołgami Leopard dwa. Jak się okazuje, sprawa nie jest prosta i z Leopardem dwa nie jest tak łatwo zintegrować ten aktywny system obrony. Po pierwsze, system Trophy nie zostanie zintegrowany z czołgami Leopard dwa A siedem V, jak wcześniej informowano. Ze względu na wymagane zmiany konstrukcyjne powstanie nowy wariant czołgu oznaczony, oznaczony jako Leopard dwa A siedem A jeden. Czołgi te zostaną zbudowane poprzez wykorzystanie istniejących wież czołgów Leopard dwa A sześć A trzy, które po odpowiednich modyfikacjach zostaną posadzone na całkowicie nowych kadłubach. Rzekomo oryginalne kadłuby czołgów Leopard dwa A sześć nie nadają się do dalszej modernizacji w tym kierunku. Oczywiście nasuwa się pytanie, dlaczego wymagane jest aż tak głębokie modyfikowanie czołgów, by zainstalować aktywny system obrony. Co więcej, wydaje się, że cały program jest szalenie kosztowny, bowiem zintegrowanie z systemem, e, zaledwie osiemnastu czołgów, osiemnaście czołgów, będzie kosztować Niemcy ponad sto milionów euro. Kosmos po prostu. Co więcej, czołgi Leopard dwa A siedem A jeden nie będą gotowe, mm, by być wcielonymi do sił szybkiego reagowania V J T F dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a program opóźni się do dwa tysiące dwudziestego czwartego lub dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co więcej, jest to znowu wprowadzenie kolejnej wersji czołgu Leopard dwa na stan Bundeswehry. Trzeba bowiem powiedzieć jasno, że nie wszystkie czołgi Leopard dwa należące do Bundeswehry będą obecnie modernizowane do jednego standardu, czyli Leopard dwa A siedem V. Żeby było zabawniej, gdy około stu czterech starszych Leopardów dwa zostanie zmodernizowanych do standardu Leopard dwa A siedem V, wtedy do tego standardu ma być doprowadzane, doprowadzone także dwadzieścia już istniejących Leopardów dwa A siedem. Wtedy też Leopardy dwa A siedem V będą miały zmienione oznaczenie na po prostu Leopard dwa A siedem. Natomiast pozostające w służbie Leopardy dwa A sześć różnych podwersji, czyli dwa A sześć, dwa A sześć A jeden, dwa A sześć A dwa i dwa A sześć A trzy, prawdopodobnie też będą doprowadzone do jednego standardu. Nie będzie to jednak Leopard dwa A siedem, a jakiś inny standard, którego oznaczenia no, na chwilę obecną nie znamy. Ogólnie świadczy ta sytuacja zarówno o tym, iż Bundeswehra ma niesamowity bałagan, jeśli chodzi o mnogość podwersji czołgu Leopard dwa, Często te podwersje używają różnego wyposażenia i dlatego wyposażenia mają odmienne łańcuchy logistyczne. A poza tym brak jednak pieniędzy na doprowadzenie wszystkich pojazdów do jednolitego, najnowocześniejszego standardu. Przenieśmy się teraz za ocean. A mianowicie w U S A opublikowano raporty D O T N E, czyli Director Operational Test and Evaluation, a więc dyrektora testów operacyjnych i oceny na rok dwa tysiące dwudziesty. Czego możemy się dowiedzieć? Kończy się powoli program prac badawczo-rozwojowych nad nową stu dwudziestomilimetrową programowalną amunicją odłamkowo burzącą dla czołgów, która otrzyma oznaczenie M jedenaście czterdzieści siedem. Co prawda pandemia spowolniła pracę, ale prą one jednak do przodu. Kolejny test L U T, czyli Limited User Test, gdzie sprawdzone zostaną, zostanie to, jak załogi radzą sobie przy wykorzystaniu nowej amunicji, planowany jest na trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co więcej, planowane są także testy nowej amunicji odłamkowo-burzącej przeciwko celom opancerzonym, albowiem zapalnik pocisku M jedenaście czterdzieści siedem można zaprogramować na trzy tryby pracy. Tryby pracy, które wcześniej były już testowane przy prototypowym, e, wczesnym prototypie tej amunicji, oznaczonym jako X M dziesięć sześćdziesiąt dziewięć, po czym oznaczenie zmieniło się na X M jedenaście czterdzieści siedem, a docelowa amunicja będzie, jak już wspominałem, oznaczona jako M jedenaście czterdzieści siedem. No więc, e, zapalnik tej amunicji posiada trzy tryby pracy. Jest to detonacja przy uderzeniu w cel, detonacja ze zwłoką, e, czyli pozwala ona na przebicie pancerza pojazdu i detonację wewnątrz. I w trakcie testów tych wczesnych prototypów udało się przebić burtę wieży czołgu T pięćdziesiąt pięć. E, burta wieży tego czołgu to jednorodny, odlewany pancerz stalowy o grubości około stu pięćdziesięciu milimetrów. Także jak widać, nowa amunicja odłamkowo-burząca ma duży potencjał. Oczywiście trzecim trybem pracy jest tryb Airburst tak zwany, czyli amunicja detonuje w powietrzu w zadanym punkcie, e, zasypując cel odłamkami. Ogólnie rzecz biorąc, pozostało w kwestii nowej amunicji jeszcze kilka spraw do rozwiązania, jak aktualizacja symulatorów do szkoleń za pomocą nowej amunicji, e, kwestia amunicji szkolnej.
No ale posuwa się to do przodu mimo opóźnień. Nowa programowalna amunicja odłamkowo-burząca M jedenaście czterdzieści siedem zastąpić ma do tej pory stosowaną amunicję kumulacyjną M osiemset trzydzieści, kumulacyjną wielozadaniową M osiemset trzydzieści A jeden, burzącą M dziewięćset osiem oraz kartaczową M dziesięć dwadzieścia osiem. Jeśli chodzi o czołgi M jeden A dwa S E P V trzy, to ogólnie rzecz biorąc maszyna jest dużym sukcesem. Nowy wariant czołgu M jeden jest bardziej niezawodny niż wersje starsze. U S Army zakładała, że minimum niezawodności to będzie jakieś trzysta dwadzieścia mil pomiędzy poważnymi awariami. Tymczasem nowy czołg przekroczył te wymagania z wynikiem czterysta czterdzieści jeden mil między poważnymi awariami. Także nowa pomocnicza jednostka prądotwórcza w czasie postoju pozwoliła na redukcję zużycia paliwa przez główny silnik aż o siedemdziesiąt osiem procent. Nowa jednostka prądotwórcza obniżyła także sygnaturę akustyczną czołgów aż o sześćdziesiąt dwa procent, gdy te stoją i są na przykład ukryte. Znaczy nadal załogi potrzebują zasilania do systemów czołgu, aby móc obserwować zadane sektory obserwacji, na przykład za pomocą termowizora, i ewentualnie bli-, błyskawicznie odpowiedzieć ogniem. Jeśli chodzi o system aktywnej obrony Trophy H V, o ile czołgi M jeden A dwa S E P V dwa są już systemem zintegrowane i przetestowane oraz dopuszczone do użycia w warunkach bojowych, czołgi M jeden A dwa S E P V trzy czekają na swoją część testów. Te planowane są na okres od drugiego kwartału do kwartału czwartego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Oczywiście są także pewne wyzwania. M jeden A dwa S E P V trzy jest cięższy od starszych wersji poprzez modernizację opancerzenia oraz dodanie wielu nowych podsystemów. Szczególnie po zamontowaniu modułów aktywnego systemu obrony oraz modułu wybuchowego pancerza reaktywnego, masa wozu rośnie znacząco, ponad sześćdziesiąt sześć ton, czyli w konfiguracji podstawowej. Z tego względu U S Army musi przyspieszyć program modernizacji wozów zabezpieczenia technicznego M osiemdziesiąt osiem A dwa do standardu M osiemdziesiąt osiem A trzy i prawdopodobnie M osiemdziesiąt osiem A trzy będzie musiał przejść dodatkowe modyfikacje, aby móc wspierać, y, cięższe czołgi podstawowe. Podobnie mosty samobieżne M dziesięć siedemdziesiąt dziewięć J A B będą musiały być dostosowane, y, prawdopodobnie poprzez, y, zastosowanie przęseł o większej nośności.
Co więcej, plan testów i oceny jeszcze nowszego wariantu M jeden A dwa S E P V cztery ma być przedstawiony do akceptacji w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pojawiły się także informacje, że w celu redukcji masy pojazdu potrzebna jest nowa wieża. Prawdopodobnie dwuosobowa, o mniejszym profilu i z automatem ładowania w miejscu ładowniczego. I owszem, istnieje taki program o kryptonimie A C E, z tego co udało mi się dowiedzieć, ale nie jest on przeznaczony dla czołgów M jeden A dwa S E P V trzy i M jeden A dwa S E P V cztery, lecz jest to program modernizacji na nieco dalszą przyszłość i prawdopodobnie z taką wieżą czołg otrzyma wreszcie oznaczenie M jeden A trzy. Ale co się z tego urodzi, to dopiero przyjdzie nam się przekonać w przyszłości. Bojowe wozy piechoty M dwa A dwa O D S S A i M dwa A trzy, a także bojowe ro-, bojowe wozy rozpoznawcze M siedem A trzy są modernizowane do standardu B W P M dwa A cztery i B W R M siedem A cztery. Wozy mają być dostarczone do czterech brygad pancernych, w tym jednej w Europie. Ogólnie testy zmodernizowanych wozów poszły dobrze, choć wykryto kilka problemów, z którymi trzeba się jeszcze rozprawić. Te problemy głównie koncentrują się wokół akumulatorów w wieży, które mają tendencję do przegrzewania się. Stąd rekomenduje się naprawienie tego problemu, nim wozy przejdą do kolejnej fazy testów. I w zasadzie jest to jedyny problem nowej wersji B W P M dwa. Prawdopodobnie zostanie on dość szybko, e, rozwiązany. Jeśli chodzi o program M P V, a więc bazującego na B W P M dwa A cztery następcy transporterów opancerzonych M sto trzynaście, to program głównie zalicza opóźnienie ze względu na pandemię. Sprawia to, że pewne drobne problemy, które wykryto w czasie testów, głównie związane z testami balistycznymi, jeżeli chodzi o detonację ładunków wybuchowych pod dnem pojazdu, yy, i które wymagają korekty, no, zaliczają opóźnienie, a ogólnie przez to opóźnienie zaliczają dostawy pojazdów. Ale ogólnie program idzie do przodu dość sprawnie. Jeżeli chodzi o armatohaubicę samobieżną M sto dziewięć A siedem i wóz amunicyjny M dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa A trzy, tutaj także generalnie testy idą dobrze. Chociaż rekomenduje się, aby kontynuować implementację zmian w zamku śrubowym działa M dwieście osiemdziesiąt cztery L trzydzieści dziewięć.
Wynika to z problemów z zastosowaniem najmocniejszych modułowych ładunków miotających Max pięć H, które mogą być po prostu zbyt silne. Z tego też względu rekomenduje się, aby w ogóle zastąpić oryginalną konstrukcję zamka śrubowego nowym zamkiem klinowym. I taki zamek klinowy jest opracowywany, został już opracowywany dla nowego działa M dziewięćset siedem L pięćdziesiąt osiem, które będzie uzbrojeniem nowej armatohaubicy M dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć bazującej na M sto dziewięć A siedem. Także być może tutaj zmiany będą czekać także M sto dziewięć A siedem w kwestii zamka, który po prostu zostanie z nowego działa przeniesiony na starsze działo. Ewentualnie wszystkie M sto dziewięć A siedem ostatecznie zostaną zmodernizowane do standardu M dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Co więcej, trwają prace nad dalszą poprawą bezpieczeństwa i przeżywalności załogi w wypadku wybuchów pod dnem pojazdów oraz dodatkowych zabezpieczeń dla wyposażenia wewnętrznego, głównie maty podłogowej oraz kadłubowych uchwytów na amunicję. To także jest powiązane z pracami prowadzonymi nad armatohaubicą M dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodać należy także, iż prowadzone są prace nad dalszą poprawą nowego systemu przeciwpożarowego A F E S. E, tutaj jeszcze mamy zdjęcie właśnie, e, transportera amunicji M dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa A trzy. Jeżeli chodzi o rodzinę kołowych wozów bojowych Stryker, to trwają prace nad docelowym wariantem kołowego bojowego wozu piechoty, którego niejako prototypem jest Stryker Dragoon. Docelowy K B W P zamiast dwuosobowej załogi, którą ma Stryker Dragoon, będzie mieć załogę trzyosobową, chociaż dowódca może nadal być, e, desantowany razem z drużyną piechoty. E, oczywiście dowódca ten oprócz, będzie w wozie oprócz kierowcy i działonowego. Dowódca ten, który będzie dysponował własnym panoramicznym przyrządem obserwacyjno-celowniczym, będzie miał w tym wypadku możliwość współpracy z działonowym w trybie Hunter-Killer. Dodano także inne ulepszenia, które możecie zaobserwować tutaj na fotografiach, a mianowicie te ulepszenia to Przesunięcie sprzężonego z armatą M osiemset trzynaście kalibru trzydzieści milimetrów karabinu M dwieście czterdzieści kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwa setnych milimetra z zewnątrz do wnętrza wieży. Dodano dodatkowe kosze transportowe, zmieniono pozycję wyrzutni granatów dymnych, e, zmieniono nieco konstrukcję włazów, e, dowódcy oraz, e, kierowcy, e, poprawiono świadomość sytuacyjną, e, jeżeli chodzi o kamery, zarówno dla załogi, jak i dla desantu. Ogólnie rzecz biorąc, wydaje się, że to właśnie propozycja General Dynamics jako najbardziej dopracowana i już zbliżona konstrukcyjnie do wprowadzonego Strykera Dragoon, no, zostanie wybrana. Modernizacji w wersji kołowego transportera opancerzonego ulegną także zdalnie sterowane moduły uzbrojenia Crows, które modernizowane są do standardu Crows J. Crows J zakłada możliwość instalacji kontenera transportowo-startowego pocisku przeciwpancernego F G M sto czterdzieści osiem Javelin. Pociski Javelin w tej konfiguracji mają zasięg maksymalny około cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt metrów dzięki lepszej elektrooptyce. Ulegnie zmianie cały system kierowania ogniem dla zdalnie sterowanego modułu uzbrojenia i jego elektronika oraz zostanie stosowana nowa, ulepszona elektrooptyka, w tym szczególnie termowizor. Podobną modernizację przejdzie wariant M jedenaście trzydzieści cztery, czyli rakietowy niszczyciel czołgów. Modernizacja koncentruje się na polepszeniu ogólnie pojętej siły ognia, a więc wozy otrzymają ulepszoną wyrzutnię pocisków T O W, nowy pierścień ślizgowy, działo nowe otrzyma dodatkową kolorową kamerę T V z nowym wyświetlaczem, poprawioną termowizję, a także poprawione oprogramowanie i system kierowania ogniem. Na zakończenie postępy w programie I M SHORAD, a więc nowego kołowego wozu obrony przeciwlotniczej krótkiego zasięgu dla U S Army. Wóz oparty jest o nośnik, jakim jest wóz rodziny Stryker. Generalnie znów mamy przypadek notowania opóźnień ze względu na pandemię, co sprawiło, że testy systemu identyfikacji swojej opcji zostały przesunięte z dwa tysiące dwudziestego na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Co więcej, poprawie wymaga oprogramowanie systemu radarowego. Chodzi o aktualizację sygnatur różnych samolotów i śmigłowców, albowiem jego jako cięższy pocisk przeciwlotniczy stosowany będzie naprowadzany radarowo pocisk Hellfire Longbow w wariancie optymalizowanym do zwalczania celów powietrznych. Oprócz tego pojazd wyposażony jest w wieżę R I U P, która jest modułowej konstrukcji i pozwala na uzbrojenie pojazdu w armatę napędową kalibru trzydzieści milimetrów z amunicją programowalną, sprzężony z armatą karabin maszynowy kalibru siedem przecinek sześćdziesiąt dwie setne milimetra, a oprócz pocisków Hellfire Longbow możliwa jest także instalacja wyrzutni pocisków F I M dziewięćdziesiąt dwa Stinger. Ale nie tylko, bo modułowa konstrukcja pozwala na zastosowanie także na przykład wyrzutni pocisków Coyote, yy, pocisków yy, Talon, yy, a także Javelin, yy, T O W i innych. I na zakończenie Holandia planuje modernizację posiadanych bojowych wozów piechoty C V dziewięćdziesiąt trzydzieści pięć. Zakres modernizacji widoczny na załączonym obrazku zawiera między innymi instalację całkowicie no-, nowej wieży, która to będzie zintegrowana z aktywnym systemem obrony Iron Fist. Będzie posiadała nowy panoramiczny przyrząd obserwacyjno-celowniczy E O P S na maszcie teleskopowym. Zostanie zastosowany nowy termowizor, termowizor dla działo nowego. Wóz będzie posiadał także system ostrzegania przed opromieniowaniem wiązką laserową. Zmieniona zostanie pozycja sprzężonego z armatą karabinu maszynowego. Pojazd otrzyma wyrzutnie pocisków Spike L R dwa. Zostanie zwiększony zapas amunicji do armaty. Armata będzie znajdowała się także w nowym jarzmie, które będzie pozwalało na większy zakres ruchu w pionie. Oczywiście będzie także możliwe, możliwe strzelanie amunicją programowalną. Ogólnie zmodernizowana zostanie całkowicie elektronika wozu. Zostanie poprawione chłodzenie. Przy czym wóz otrzyma nowy zespół transmisji. Będzie to model trzydzieści czterdzieści M X od amerykańskiego Allison. Silnik to będzie Scania V osiem, który zostanie ulepszony aż do mocy tysiąca koni mechanicznych. No generalnie cała ta modernizacja prezentuje się bardzo zacnie.
Także to by było na tyle z ciekawszych informacji, które udało mi się znaleźć i skompilować na tą chwilę. Także zobaczymy się w kolejnym filmie, mam nadzieję już wkrótce. Do zobaczenia i trzymajcie się.